Raz, raz. Metafora. Kręgosłup duchowy człowieka. Każdy człowiek posiada kręgosłup, jak samo i fizyczny, tak jak i duchowy. Lecz może nastąpić metafora w twoim życiu. Twój kręgosłup duchowy może zostać ożywiony dziś. Ożywiony dziś. Zastanów się, czy ty masz w ogóle żywego ducha, czy umarłego. Nazywam się Paweł Larma, jestem ewangelistą i przyjechałem do was z Gdańska. Z Gdańska, by wam mówić o tym, jak nastąpiła metafora w moim sercu i mój kręgosłup duchowy został wzmocniony przez zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Tak jak słyszysz, zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Ja się spotkałem z Nim namacalnie, realnie i osobiście. I możesz w to wierzyć lub nie wierzyć. Ja Go spotkałem. W odpowiedzi na moje wołanie przyszedł On, zmartwychwstały Bóg, Jezus Chrystus. Nie religijny Bóg jakiś, nie religijny, lecz ten, który zmartwychwstał w ciele. Zmartwychwstał w ciele. On przyszedł do mojego życia. Przyszedł paręnaście lat temu i to nie nastąpiło od razu, lecz nastąpiło wtedy, gdy moje życie stoczyło się do parteru. Gdy moje życie było w takim miejscu, że myślałem, że wszystko rozumy zjadłem. Że myślałem, że mam dużo wiadomości i to mi w czymś pomoże. To mi w czymś pomoże. Lecz tak nie było. Moje życie kiedyś było pasmem niepowodzeń, niepowodzeń, ciągle niepowodzenia, ciągle doły i ciągle rozjazdy. Lecz kiedyś w moim życiu powstało pragnienie, że chcę Go poznać. Chcę Go poznać, nie religijnego Boga, lecz Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Ja Go wezwałem z głębokości mojego serca i przyszedł On ze swoim Duchem Świętym do mnie, tam gdzie byłem, do mojego pomieszczenia i zobaczyłem, zdałem sobie sprawę, że to nie jest jakiś religijny Bóg. Zdałem sobie sprawę, że to jest osoba żywa i realna. Żywa i realna.
Chcę Ci powiedzieć, że Ty tak samo możesz poznać Jezusa, zmartwychwstałego i żywego, tak jak ja Go poznałem. Tak jak ja Go poznałem, to nic trudnego zawołać do Niego z głębokości swojego serca. W liście do Rzymian jest napisane w 10 rozdziale i 13 wersecie, że jeśli Ty szczerze z serca wezwiesz imienia Jezus, przyjdzie do Ciebie On, Jezus Chrystus, i uratuje Cię i wyswobodzi Cię z każdego bagna, w którym jesteś, z każdego dołu, w którym jesteś, bo On jest zmartwychwstały i żywy. On zmartwychwstał, grób jest pusty, krzyż został pusty. Jezus wkrótce wraca na tą ziemię. Po tych, którzy są Jego. My jesteśmy ludźmi, którzy Go spotkali szczerze, realnie, namacalnie. Nie poznaliśmy Go gdzieś nie wiadomo w jakim kościele. Nie poznaliśmy Go nie wiadomo w jakiej instytucji, czy przez kogoś innego. Poznaliśmy Go na płaszczyźnie serce, serce. Do Niego przychodzisz z sercem, robisz krok do Boga, jeden, On do ciebie wyciąga swoją rękę i wyciąga ciebie z każdego gówna, w którym jesteś, z każdego dołu, z każdej biedy, z każdego ubóstwa. Posłuchaj mnie, człowieku, Jezus Chrystus stał się ubogi, byś ty mógł być ubłogosławiony Jego bogactwem. Jego bogactwem. Na krzyżu Golgoty Jezus Chrystus, zmartwychwstały Bóg, wycierpiał śmierć za ciebie i za mnie. On tam był jednym wielkim potłuczeniem. Jezus Chrystus, gdy szedł tam z belką krzyża, On wycierpiał za ciebie wszystko. Wycierpiał na krzyżu Golgoty, poniósł wszelką chorobę, wszelką niemoc. Wszelki twój grzech przybił do krzyża, byś dziś mógł być wolnym człowiekiem. Zweryfikuj swoje serce, czy go znasz. Czy twój kręgosłup duchowy jest poskładany, czy się rozpadł totalnie. Mój kiedyś kręgosłup duchowy się rozpadł totalnie. Myślałem, że mam coś stabilnego, lecz nic nie miałem. Lecz On mnie podniósł ze śmierci do życia i uczynił mnie stabilnym człowiekiem. Dlatego jeżdżę po każdej części Polski i głoszę Ewangelię, po to, by ludzie wiedzieli, że Jezus to nie jest jakaś bozia, że Jezus to nie jest gdzieś w kościele ukryty, że Jezus to nie gdzieś w katechizmie i On jest nie tylko dla tych wybranych, On jest dla każdego, dla każdego. Jeśli ty będziesz starał się utrzymać z Nim relację, gwarantuję ci, że da ci się poznać. On da ci się poznać. Słowo Boże mówi, ukuście się pod mocną ręką Bożą, a On wywyższy was czasu swego. Czasu swego. Lecz o co w tym wszystkim chodzi? O co w tym wszystkim chodzi? O to, żeby ci powiedzieć, że Jezus Chrystus może zabrać twój ból, może zabrać wszelkie dziadostwo twojego życia. Jezus Chrystus jest rozwiązaniem dla każdego człowieka. I człowiek w swoim wnętrzu posiada pewną pustkę, którą tylko może zaspokoić Jezus. Ten zmartwychwstały, nie jakiś obrazek, Nie jakiś obrazek. On tu jest na tym miejscu, dlatego głosimy Ewangelię. Słowo Boże mówi, że gdzie dwaj lub trzej zebrani w imię Jezus, tam On jest na tym miejscu. My jako Kościół żywy jesteśmy ludźmi przebudzenia, którzy poznali Jezusa Chrystusa, którzy Go poznali. My jesteśmy ludźmi, którzy uzdrawiają chorych, uwalniają zniewolonych, dają ludziom życie, podnoszą ich do rangi zwycięzcy. My pomagamy ludziom, by mogli spotkać się ze zmartwychwstałym Jezusem Chrystusem. Słowo Boże mówi, że darmo wzięliście i darmo dawajcie. Darmo dawajcie Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. On zmartwychwstał w ciele. On jest dostępny dla ciebie dziś. Dostępny. On jest o akt o twojej jednej decyzji, o akt twojego skierowania się na Niego. Jeśli ty szczerze skierujesz się na Niego, On przyjdzie do ciebie i zobaczy, że On jest realny. Że On jest realny. On jest realny. Tak jak słyszysz, On jest realny i żywy. Słowo Boże nam mówi w liście do Rzymian, że tych, których prowadzi Boży Duch, są Jego dziećmi. Jaki duch cię może prowadzić w tym świecie? Albo duch zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, albo duch Lucyfera. Nic innego. Nic innego. Możesz przeczytać w liście do Hebrajczyków 9:27, że człowiekowi jest dane jeden raz umrzeć, a potem sąd. I gdy twoje oczy się zamkną po twojej śmierci, prędzej czy później będziesz musiał się zweryfikować i stanąć przed Bogiem, i stanąć przed Nim, i wtedy będziesz wiedział, czy jesteś Jego, czy nie. Zadaj sobie pytanie, co się stanie, jak twoje życie się skończy. Gdzie się znajdziesz? Czy w piekle z Lucyferem i z demonami? W ogniach siarki? W zmrozie siarki, w wodorze? Czy znajdziesz się w niebie, tam gdzie Jezus Chrystus siedzi na tronie? Zmartwychwstały Jezus Chrystus. Zmartwychwstały Jezus Chrystus. Głoszę dziś Ci Ewangelię, byś wiedział o tym, byś dziś właśnie mógł zadecydować 23 maja, by spotkać się z Jezusem Chrystusem. On jest bliski tym osobom, których serce jest skruszone. Jeśli ty masz skruchę w swoim sercu i odwrócisz się od swojego myślenia złego, nie będziesz komplikował w głowie, tylko zawołasz ze szczerego serca: Jezu, przyjdź do mojego życia. Jezu, przyjdź, bo jeśli jest prawda o tym, co mówi ten chłopak tutaj na placu. Chcę Ciebie poznać, żywy Boże. Jeśli uczynisz tak szczerze z serca, gwarantuję Ci, że przyjdzie Duch Święty, przyjdzie Jezus Chrystus ze swoim Duchem Świętym. I zobaczysz, że to osoba, bo jeśli wołasz ze szczerego serca, spływa moc na Twoje wołanie, moc Ducha Świętego, moc Ducha Świętego. My jesteśmy ludźmi, którzy Go realnie poznali. Uzdrawiamy chorych. Pod naszymi rękami ludzie byli uzdrawiani z różnych chorób. Budzili się w szpitalach, w śpiączkach byli i się budzili. Ludziom się regenerowały części, które były do amputacji w ich ciele.
Wiele świadectw mógłbym Ci tu mówić. Mógłbym Ci tu mówić o cudotwórczej mocy Jezusa Chrystusa. Ta sama moc, co podniosła Jezusa Chrystusa z martwych, jest w nas. Jest w nas. On wszedł do naszego serca i nigdzie nie wyszedł. Jesteśmy Jego uczniami. Jesteśmy ewangelistami. I o co w tym wszystkim chodzi? Byś Ty mógł dziś podjąć sam decyzję. Do Niego nie przychodzisz, gdy masz pierwszą komunię. Do Niego nie przychodzisz, gdy masz bierzmowanie. Do Niego nie przychodzisz, gdy bierzesz małżeństwo. Do Niego przychodzisz indywidualnie, sam na sam. Serce do serca. I gdy wołasz do Niego, On daje Ci się poznać. Słowo Boże nam mówi: wołaj do mnie, a odpowiem Ci i oznajmię Ci rzeczy wielkie i niezmierzone, o których nie wiesz. Jak wysoko jest niebo nad ziemią, tak wielka jest dobroć dla tych, którzy Go miłują. Którzy Go miłują. Dziś podejmij dobry wybór. Dobry wybór. Usiądź w domu czy gdziekolwiek, gdzie jesteś po drodze, bo nie wiesz, co się jutro stanie. Zweryfikuj swoje serce i wezwij imienia świętego Jezus. A On przyjdzie do ciebie. Przyjdzie ze swoim Duchem Świętym. Nie musisz się do Niego modlić, jak się nauczyłeś od dziecka. Zacznij z Nim rozmawiać jak z najlepszym przyjacielem. On nie jest gdzieś wyuczonym, nie wiadomo jakim człowiekiem. On tak samo był jak my, prostym człowiekiem. W księdze Izajasza jest napisane, że on nie miał postawy ani urody, które by pociągały oko ludzkie. On był normalnym człowiekiem. I czuł ból w swoim ciele, gdy szedł na krzyż. On gdy miał wbite gwoździe w ścięgna nadgarstkowe, podciągał się za każdym jednym razem, by zebrać powietrze w swoje płuca. I on umarł tam męczeńską śmiercią, bo mu pękło serce od dwutlenku węgla. Posłuchaj, mu pękło serce od dwutlenku węgla. I on to zrobił dobrowolnie, z miłości. Życie za życie. Bóg tak umiłował świat, że dał Syna Jezusa Chrystusa za każdą jedną osobę na tej ziemi. Byś dziś nie spędził wieczności z Lucyferem w piekle. Ale jest dla ciebie ratunek. Dziś wezwij Jego świętego imienia Jezus. On da ci się poznać i wtedy staniesz się nowym stworzeniem. Nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. Korama sadra motoja bossa. Rebeseja mogora massa jabo. Suromagaja was. Duchu Święty, przenikaj się każde jedno serce. Głęboko, głęboko niech zapada te słowo w ich serce. Głęboko niech zapada, niech wykonuje pracę nad ich umysłami. Ja ściągam zasłony z oczy ludzi, z umysłów ludzi. Ja odtykam ich uszy teraz przez moc imienia Jezus. Koramasidia brando rosodo ja.
Kurobosu, On jest żywy, dostępny dla ciebie. Dostępny dla ciebie dziś. Spotkaj Go dziś sam, realnie, namacalnie, indywidualnie. On nie jest gdzieś odległy dla ciebie. Jeśli ty wezwiesz Go szczerze z serca, szczerze z serca, On da ci się poznać. On da ci się poznać. On nie jest dla wybranych. On nie jest dla wybranych. On jest dla każdego. Bo On umarł za każdego na krzyżu Golgoty. Na krzyżu Golgoty. Jezus Chrystus dostępny dla ciebie dziś. On wciąż na ciebie czeka, póki jest to, co się nazywa dziś. To nie jest żadna religia, to nie jest żadna msza, to jest ewangelizacja. Ewangelizacja pełnej Ewangelii w mocy Ducha Świętego. Robobosidia Bragos. Jezus dostępny dla ciebie dziś. My tak samo jak pierwsi apostołowie głosili na placach różnych miast. Głosili kiedyś. Tak samo my dziś głosimy Ewangelię, że wasze życie może być uratowane od śmierci, od piekła. Dziś możecie żyć ponadnaturalnym życiem w Chrystusie Jezusie, nowym życiem, nowym życiem, nie starym życiem, nie życie z porażkami, nie życie z porażkami, z przygnębieniami, z uzależnieniami. Nie tak. On chce twojego serca. On nic innego nie chce, jak twojego serca. By twoje imię było zapisane w niebie, musisz Go wezwać, wezwać szczerze. Musisz ukazać skruchę, bo to wielki, święty Bóg. Jezus Chrystus, Duch Święty to dżentelmen, On nie wpycha się na twoje życie na chama. Ty podejmujesz wybór, ja za Niego, dla ciebie tego wyboru nie podejmę. Każdy indywidualnie musi stanąć przed sądem Bożym. Słowo Boże nam mówi, że każdy człowiek swój ciężar poniesie i każdy będzie musiał się zweryfikować. Robobosiki aurandoros. Niech te słowo przykuwa ich serca. Niech nie mogą spać ani jeść i słyszą w umysłach to, co dziś słyszeli, pełną Ewangelię, tą prostą prawdę. Tam na krzyżu Golgoty Jezus Chrystus, zmartwychwstały, wcielony Bóg, wycierpiał za ciebie krzyż. On tam stał się za ciebie przekleństwem, byś mógł uzyskać błogosławieństwo w Nim, w Nim. To nie jest nic religijnego. Mówię ci o realnej spotkaniu z Nim, o realnej relacji z Nim. Nie żadne hokus pokus, nie żadne zdrowaś Maria czy jakieś inne rzeczy. Mówię ci o bliskiej relacji z Jezusem Chrystusem. O bliskiej relacji z Jezusem Chrystusem. On jest dostępny dla ciebie i tak bliski, tak bliski, tak bliski. Wezwij Jego dziś. Szczerze, z serca. Nie musisz robić nie wiadomo co, lecz wezwać Jego szczerego imienia: Jezus, przyjdź do mojego życia i dotknij się mojego serducha. Jeśli tak powiesz, zobaczysz, jak spłynie na ciebie pokój Boży. Miłość Boża wleje się w twoje serce i staniesz się nową osobą. Nową. Kora Masaka Jabrados. Podejmij dziś dobry wybór. Wybierz Jezusa. Wybierz, a będziesz żył.